Był poniedziałek rano. Jak zwykle poszedłem do mojej ulubionej kawiarni, zamówiłem cappuccino i usiadłem przy oknie. Nic nadzwyczajnego. Ludzie spieszyli do pracy, barista znudzonym głosem wołał kolejne zamówienia. I wtedy to się stało. Obok mnie usiadł gołąb. Normalny, szary, trochę wkurzony, jak to gołębie. Ale zamiast dziobać okruchy, rozłożył na stoliku jakieś dokumenty. Poprawił niewidzialne okulary i spojrzał na mnie poważnym wzrokiem. Panie NeTroX, mam dla pana ofertę nie do odrzucenia. Zamarłem. Przypomniałem sobie, że wczoraj nie piłem nic podejrzanego. Chodzi o wynajem balkonu. Spojrzałem na niego, potem na moją kawę. Może była jakaś trefna. Przepraszam, o czym? Gołąb westchnął ciężko, jakby tłumaczył coś wyjątkowo tępej osobie. My, ptaki, mamy problem z rosnącymi cenami nieruchomości. Twój balkon to atrakcyjna lokalizacja. Oferujemy miesięczną opłatę w postaci pięćdziesięciu orzechów i jednej błyszczącej nakrętki. Patrzyłem na niego w milczeniu. Wtedy wyciągnął malutką teczkę i pokazał mi plan architektoniczny gołębiego penthouse'u. W rogu było logo jakiejś kancelarii Den Pigeon and Co. Oczywiście, jeśli odmówisz, możemy rozważyć inne opcje, powiedział, po czym zrobił dziobem gest, który jednoznacznie kojarzył się z mafijnymi filmami. Po chwili namysłu odchrząknął. Odchrząknąłem. Dost... Dobra. Ale chcę dwa błyszczące kapsle i dożywotni zakaz robienia bałaganu na moim parapecie. Gołąb uśmiechnął się. Czy gołębie w ogóle mogą się uśmiechać? I podał mi mikrodługopis. Mamy umowę.